Biała plansza. Na niej wyświetlają się kolorowe logotypy Unii Europejskiej, Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich, Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, Samorządu Województwa Wielkopolskiego oraz Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Poniżej znajduje się tekst Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Europa inwestująca w obszary wiejskie. Materiał opracowany przez Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Poznaniu. Instytucja zarządzająca P R O W dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwudziestego. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Operacja współfinansowana ze środków Unii Europejskiej w ramach schematu drugiego pomocy technicznej Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich, Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. W ogrodzie zza roślin wyłania się piękny stary dom, którego ściana frontowa zbudowana jest z ciemnego kamienia, rudy darniowej. Kamera powoli podnosi się i oddala od budynku.
Mam przyjemność, na pewno niewątpliwą, zamieszkiwać w domu, który jest, można to nazwać unikatem, bo jest to dom zbudowany z rudy darniowej.
Ruda darniowa była wykorzystywana w budownictwie w okresie mniej więcej koniec osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Natomiast jako dodatek do, do, do cegły czy do pustaka, także jeszcze do lat gdzieś sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Ruda darniowa jest to skała bardzo porowata, w związku z tym posiada bardzo dobre właściwości wentylacyjne. Budynki z tego materiału wbudowane są bardzo dobrze wentylowane. Ponadto ruda darniowa ma też doskonałe właściwości sorpcyjne, po prostu pochłania zapachy. Pomimo że jest to dosyć krucha skała, okazuje się, że w murach ona bardzo dobrze wytrzymuje i budynki tu na terenie Puszczy Piskiej są budynki, które liczą sobie już dwieście lat, wykonane z tego materiału i bardzo dobrze są zachowane.
Doceniamy urok tego miejsca i doceniamy to, że, że przyszło nam tu żyć. Od, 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 od dawna, od praktycznie zawsze mieliśmy pewien szacunek do, do tradycji, do historii, do, do tożsamości danego miejsca. Dlatego no, staramy się usilnie dbać o to, żeby nie zaginęły, zaginęły te, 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 te elementy charakterystyczne tutaj dla naszego rejonu. Żona, której niestety nie ma z nami, bo jest w pracy, bardzo czynnie też artystycznie pracuje. Ona się głównie skupia na, na sztuce sakralnej, tutaj chodzi głównie o pisanie ikon. Ja natomiast tutaj troszeczkę luźniej podchodzę do tematu i zajmuję się wszystkim po troszku. Jest tutaj rzeźba, jest tutaj malarstwo. Mam małą kuźnię, w której staram się robić różne elementy z metalu. Przeważnie są to noże, ale również robię jakieś, jakieś ozdoby, kute elementy. Zbieramy różne rzeczy, zbieramy jakieś kawałki starego drewna, które pewnie dla wielu byłyby tylko opałem. My tutaj i płoty z, z, ze starych sztachet staramy się zostawiać i wykonuję jakieś lampy z, ze starych belek, które gdzieś tam się walają. Próbujemy cały czas podtrzymywać charakter tego miejsca, charakter, tradycję. Nie wiem, czy jest to dużo, <laughs> no ale na pewno każdy jakiś tam mały krok w tym kierunku jest ważny.
Ukazuje nam się widok z lotu ptaka na duży, odnowiony budynek nakryty strzechą. Wkoło widać malowniczy krajobraz pól i lasów.
Kupiliśmy to gospodarstwo w dwa tysiące czwartym roku. Bardzo nam się tutaj spodobało ze względu na piękną okolicę. To gospodarstwo było w złym stanie, natomiast wyremontowaliśmy i, i zostawiliśmy część właśnie elementów pokazujących, jak wyglądało to gospodarstwo wcześniej. Unowocześniliśmy oczywiście ze względu na to, żeby ta infrastruktura była jak najbardziej wygodna dla, dla nas. Stworzyliśmy nową kalenicę, pokrywając to strzechą, żeby cały czas utrzymywać ten kontakt z naturą, żeby, żeby pokazać, jak wyglądało to kiedyś w dawnych czasach. Także mamy tutaj las, swój stary sad, swój ogród, swoje zwierzęta. Kolejnym etapem było stworzenie coś, co przyciągnie także społeczeństwo lokalne na naszym terenie i moja żona jest panią prezes i stworzyła Koło Gospodyń Wiejskich.
Cieszę się, że to nasze koło gospodyń w Wandynowie tutaj powstało, ponieważ jednoczymy się, jednoczyją się młode i starsze osoby, razem spędzamy czas i kultywujemy to dziedzictwo kulturowe, podtrzymujemy je, tak, tego rejonu. Także to jest dla nas bardzo, bardzo ważne.
Poza tą działalnością Koła Gospodyń Wiejskich bardzo zafascynowała mnie osoba Czesława Freudenreicha, który był tutaj producentem naszego fajansu kolskiego. Zaczęłam kolekcjonować ten fajans. Generalnie jest bardzo mm, przydatny w codziennym życiu, w gospodarstwie. Można go wykorzystywać na różne sposoby, jako dekorację, a również jako przedmioty takie codziennego użytku.
Właśnie za nami widzicie zaczątki naszego sklepu ze, ze zdrową żywnością. Dobudowujemy także kuchnię, a także bufet sezonowy i tam będziemy chcieli te produkty, te produkty będziemy chcieli zaoferować klientom. Nie stosujemy żadnych, żadnych chemicznych środków, tylko robimy to ręcznie. Wszystko ręcznie wykonujemy, żeby zachować tą naturę, w której, w której żyjemy.
A ile to pracy? Ja zawsze jak chodzę na spacerki, to zbieram od razu jakieś śmieci, żeby to było takie czyste i piękne. No i takie jest.
Widzimy starą pracownię garncarską z zabytkowymi narzędziami, gliną do lepienia i wyrobami ceramicznymi.
Jako małe dziecko przychodziłem tutaj do pracowni, do taty pomagać. Nieraz tam się może troszkę mniej pomagało, coś się zepsuło, tak? Dopiero później gdzieś jak w wieku szkolnym pomagałem przy urabianiu gliny, nosiłem, tak? Pierwsze swoje rzeczy to jako dziesięcio-dwunastoletnie dziecko coś tam potrafiłem zrobić na tym kole garncarskim, jakieś zwykłe, mały garnuszek, jakąś doniczkę, proste rzeczy. A już taka intensywniejsza nauka, no to już człowiek musiał nabrać siły, tak? Jak miał gdzieś dziewiętnaście osiemnaście lat, no to, no to wtedy, wtedy więcej czasu poświęcałem um, ucząc się tego, tego zawodu. No i wtedy, wtedy już, już wiedziałem, że, że będę to robił, tak? W jakimś stopniu, że, że to garncarstwo będzie nieodłącznym tutaj, mm, nieodłącznym towarzyszem mojego życia, tak? Czyli, czyli, czyli kontynuuję tą, tą, tą tutaj tradycję, co mój tata robił, dziadek, pradziadek, tak? W pracowni obecnie posiadamy trzy piece. Jeden, ten najważniejszy, to jest ten tradycyjny, tak? Który jest od, od paru dziesięciu lat, czyli pierwszy, pierwsze jego położenie było z tyłu w latach pięćdziesiątych, co mój dziadek, dziadek też wypalał ceramikę w nim. On był mm, położony tutaj na świeżym powietrzu, trzeba było używać, raczej uważać na względy pogodowe, tak? Bo jeżeli wypalaliśmy piec i naszła jakaś burza albo deszczowo, no to bardzo przeszkadzało, tak? Sam cykl wtedy mógł być, mógł być przerwany. Trzeba było zaczynać od początku. Potem gdzieś w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, gdy już mój tata pracował, tak, w pełni sił, Ten piec został przeniesiony do szopy i do dzisiejszego dnia jest używany, tak? Potrafię wypalać w tym piecu ceramicznym, no jest to nie lada wyzwanie, tak? W takim tradycyjnym piecu opalanym drewnem wypalić, w którym sam cykl trwa około szesnastu do osiemnastu godzin, więc jest to bardzo pracochłonne. Musimy zamurować, tak, drzwi wejściowe cegłą, tutaj szamotową oraz zaprawą, tak, z gliny i z piasku, żeby jakoś uszczelnić te drzwi. W piecu mamy dwa paleniska, tak, w które, w które kładamy dobrze wysuszone drewno, przesezonowane, tak, żeby miało odpowiednią kaloryczność. No i wtedy, wtedy zużywamy około trzech metrów sześciennych takiego drewna na jeden cykl, więc to jest bardzo, bardzo dużo, tak. Na dzień dzisiejszy naprawdę jestem z tego dumny, że potrafiłem nauczyć się tego tradycyjnego zawodu, niełatwego zawodu. Też przekazuję tą, tą swoją, swoją pracę, swoje zdolności. Próbuję uczyć, może nie tyle to jest nauka, ale to jest jakiś sposób przekazania tej tradycji, tak, że, że tutaj na takiej małej miejscowości była kiedyś pracownia, że tutaj było kiedyś dużo garncarzy, tak? Sąsiednia wioska nawet nazywa się Garncarski Kąt, Glinianki, więc są to przesłanki, że, że, że było tutaj garncarzy. Bardzo jestem z tego zadowolony, tak, że mogę kontynuować tą tradycję wielkopolską w tej naszej małej miejscowości Czarny Bród.
Biała plansza. Na niej wyświetlają się kolorowe logotypy Unii Europejskiej, Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich, Wielkopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, Samorządu Województwa Wielkopolskiego oraz Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Poniżej znajduje się tekst Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Europa inwestująca w obszary wiejskie. Materiał opracowany przez Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Poznaniu. Instytucja zarządzająca P R O W dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwudziestego. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Operacja współfinansowana ze środków Unii Europejskiej w ramach schematu drugiego pomocy technicznej Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich, Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.